Temat. To co nasza kupa mówi o jelitach? Czy jesteśmy tu w stanie też coś przeczytać?
No. Powiem ci, że <laughs> czy skupiać się na tym, bardzo się mocno na tym skupiać, dlatego że tak naprawdę stolec jest substancją, którą my wydalamy jako zbędne, co nie?
I czy skupiać się na tym? <laughs>
I ona się zmienia w zależności od tego, co nasz organizm uzna za zbędne.
Mhm. Mhm.
I też tutaj jest tak naprawdę bardzo dużo jesteśmy w stanie wyczytać. Jest coś takiego jak skala bristolska. To jest skala, w której po prostu porównujemy sobie po prostu typy, jaka dzisiaj jest, co nie?
Okej. Czyli mamy sobie coś takiego wydrukować i codziennie rano, po południu, według skali. <laughs>
Może nie codziennie, ale raz na nią spojrzymy, już będziemy wiedzieli co i jak.
Okej. Wiedzieć, dobra, okej.
Dlatego, że jak to się zmienia w takie bardziej kuleczki, trochę jak bobki królika nawet, idąc w tą stronę, no to idzie w stronę zaparć.
Mhm.
No to ten pasaż jelitowy będzie zwolniony, może występować IMO, czyli przerost bakterii metanogennych.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego może występować problem na poziomie wydzielania żółci.
Okej.
Częste przyczyny. Później idziemy zaś na drugi koniec skali, no to mamy biegunkę, co nie? No czyli mamy przyspieszony pasaż, w zależności jaki kolor, bo kolor też będzie nam mówił, bo niektóre bakterie też są w stanie wydzielać konkretny kolor.
Tak. Mhm. Okej. Ja wiem, nie wiem skąd to wiem, ale że zielona kupa to zła kupa.
No. O, to zdecydowanie zła kupa.
<laughs> Czy to dobrze mówię?
Tak, tak.
<laughs> A to wiem, chyba przy dzieciach się tego nauczyłam. <laughs>